Witam wszystkich, z tej strony doktor Grażyna Torbicka. Dzisiaj porozmawiamy o czymś, co wielu mężczyzn odczuwa jako najgłębszą ranę w sercu. Odnosisz sukcesy w karierze, masz szczęśliwą rodzinę, doświadczyłeś już wszystkiego, co świat ma do zaoferowania, ale kiedy wracasz do zacisza swojej sypialni i stajesz twarzą w twarz ze swoją najbliższą partnerką, ogarnia cię lęk i niepokój. Witam wszystkich, z tej strony doktor Grażyna Torbicka. Dzisiaj porozmawiamy o czymś, co wielu mężczyzn odczuwa jako najgłębszą ranę w sercu. Odnosisz sukcesy w karierze, masz szczęśliwą rodzinę, doświadczyłeś już wszystkiego, co świat ma do zaoferowania, ale kiedy wracasz do zacisza swojej sypialni i stajesz twarzą w twarz ze swoją najbliższą partnerką, ogarnia cię lęk i niepokój. Czy czujesz, że twoja sprawność z roku na rok jest coraz gorsza? Czy ciągle martwisz się, że twój penis nie jest tak duży jak u innych mężczyzn i że twoja żona nie będzie zadowolona? Niektórzy mężczyźni nawet potajemnie oglądają te absurdalne i przesadzone filmy w internecie, tylko po to, by popaść w jeszcze większy niepokój i kompleksy, co ostatecznie prowadzi do depresji, a nawet wpływa na relacje między mężem a żoną. Dzisiaj doktor Torbicka. Pani doktor zaraz wyjawi coś, co można uznać za największą tajemnicę stulecia. Gwarantuję, że ta prawda przyniesie natychmiastową ulgę dziewięćdziesiąt procent mężczyzn, zdejmując ciężki kamień, który od dziesięcioleci ciążył im na sercach i pozwalając odzyskać męską pewność siebie. Jednocześnie poprowadzę również nas, kobiety, do ponownego odkrycia naszych własnych ciał. Ciał, które próbujemy zrozumieć przez całe życie, a których być może nigdy do końca nie poznałyśmy. Dzisiejszy odcinek jest kluczowy, zwłaszcza jego druga połowa, w której dogłębnie przeanalizuję ostateczny kod do podwójnego szczęścia kobiet. To nie jest lekcja tylko dla mężczyzn, ale także obowiązkowy kurs samopoznania dla nas, kobiet. Proszę, przeczytajcie to w spokoju i w całości. Wierzę, że będzie to złoty klucz do otwarcia drzwi do szczęścia w drugiej połowie waszego życia. Najpierw obalmy mit, który dręczy niezliczonych mężczyzn, długość i rozmiar. Powiem wam to z absolutną pewnością. Dla kobiet, a zwłaszcza dla lekarzy, długość i rozmiar nie są najważniejsze. Nie znajdują się nawet w pierwszej trójce. To jest jak z kluczem. Nawet jeśli twój klucz jest długi i imponujący jak smoczy miecz, ale jest wiotki, czy myślisz, że otworzy drzwi? To niemożliwe. Z drugiej strony, nawet jeśli klucz jest krótki, ale wystarczająco mocny i twardy, wystarczy go włożyć, przekręcić, a drzwi się otworzą. Dlatego użyję trzech czerwonych gwiazdek, aby raz po raz podkreślić, że to, na czym kobietom naprawdę zależy, to twardość, ta prawdziwa twardość.
Stopień twardości może dać nam poczucie bezpieczeństwa i satysfakcji. Drodzy panowie, przestańcie martwić się o te kilka centymetrów długości, czuć się gorsi, a nawet zażywać jakieś nieznane leki bez recepty, które niszczą wasze ciało. To naprawdę stawianie wozu przed koniem. To, na czym powinniście się naprawdę skupić, to utrzymanie zdrowia waszego organizmu, aby krążenie krwi pozostało dobre, a wtedy naturalnie będziecie mieli wystarczającą twardość. W tym momencie musimy zmierzyć się z rzeczywistością i porozmawiać o naturalnych zmianach, które zachodzą w ciele wraz z wiekiem. Wielu mężczyzn odkryje, że coraz trudniej jest im sprostać zadaniu. Chcę wam powiedzieć, że to nie wasza wina i nie ma się czego wstydzić. To bardzo normalny proces fizjologiczny. Istnieje wiele czynników, które wpływają na naszą twardość. Oprócz wieku, ważniejszym czynnikiem są w rzeczywistości nasze choroby przewlekłe. Problemy zdrowotne takie jak nadciśnienie, wysoki poziom lipidów we krwi i cukrzyca, które są powszechne w naszym wieku, mogą poważnie wpływać na zdrowie naszych obwodowych naczyń krwionośnych. Pomyślcie o tym, erekcja polega na szybkim i masowym napływie krwi do ciał jamistych. Jeśli wasze naczynia krwionośne stają się wąskie, twarde, a nawet zatkane z powodu długotrwałych problemów zdrowotnych, jak krew ma płynąć swobodnie? Zamiast więc gonić za ulotnymi rozmiarami, lepiej kontrolować ciśnienie krwi i poziom cukru, regularnie ćwiczyć, utrzymywać zdrową dietę, a gdy wasze ciało będzie zdrowe, wasza erekcja naturalnie się poprawi. To jest fundamentalne rozwiązanie. Stres psychologiczny jest również głównym zabójcą. Wielu starszych mężczyzn po przejściu na emeryturę traci poczucie celu. Martwienie się o sytuację finansową czy o dzieci, te niepokoje i presja będą miały bezpośrednie odzwierciedlenie w naszej funkcji seksualnej. Dlatego relaks w odpowiednim czasie, rozwijanie zainteresowań i rozmowy z partnerką również będą bardzo pomocne w utrzymaniu twardości. Jeśli okaże się, że problem jest naprawdę poważny, nie rozmyślajcie o tym sami ani nie idźcie do apteki po leki. Dzisiejsza medycyna jest bardzo zaawansowana. Proszę, bądźcie odważni i udajcie się do poradni urologicznej, aby skonsultować się z profesjonalnym lekarzem. Lekarz pomoże Wam znaleźć przyczynę problemu i przepisze odpowiednie leki. To jest najbezpieczniejszy i najskuteczniejszy sposób. Dobrze, po omówieniu części męskiej, wielki kamień spadł z serca wielu z Was. Następnie poświęcimy więcej czasu na pogłębioną lekcję edukacji zdrowotnej dla kobiet. Zanim zaczniemy lekcję, musimy najpierw rozwiązać problem w klasie. Problem polegający na tym, że nie ośmielamy się uczyć ani o tym rozmawiać. Doktor Torbicka wie, że wiele starszych osób może myśleć: jesteśmy już starym małżeństwem, jak możemy w ogóle o tym rozmawiać? Jakie to niezręczne.
Wiele osób może nigdy w życiu nie odbyć z partnerem porządnej rozmowy na ten temat. Ale pomyślcie o tym, pytacie partnera, co chce zjeść na obiad, albo przypominacie mu, żeby ubrał się cieplej, gdy robi się zimno. Dlaczego nie możemy rozmawiać o czymś, co dotyczy waszego szczęścia? Doktor Torbicka ma wskazówkę. Nie rozmawiajcie w łóżku, rozmawiajcie poza nim. Co to znaczy? Nie narzekajcie ani nie wydawajcie poleceń w trakcie akcji, to zbyt stresujące. Możecie porozmawiać z perspektywy troski i zdrowia podczas spaceru po obiedzie, parzenia herbaty czy oglądania telewizji w salonie. Na przykład żona może zacząć mówiąc: Kochanie, oglądałam dziś program doktor Torbickiej. Mówiła o menopauzie. Może powinniśmy o tym porozmawiać. Albo mąż może przejąć inicjatywę i powiedzieć: Ostatnio czuję się trochę słabiej i obawiam się, że cię rozczaruję, jeśli nie stanę na wysokości zadania. Może moglibyśmy więcej rozmawiać? Potraktujcie to jako temat zdrowotny, a nie coś seksualnego czy nieprzyzwoitego. Kiedy obie strony mogą szczerze i bez oskarżeń wyrazić swoje potrzeby i obawy, węzeł w ich sercach może naprawdę zostać rozwiązany. Z dobrym nastawieniem i przygotowaniem oficjalnie rozpoczniemy tę lekcję eksploracji kobiecego ciała. Zaczniemy od najbardziej zewnętrznej części, czyli włosów łonowych. Wiele osób uważa je za nieestetyczne i wyobraża sobie ich całkowite zgolenie. Ale doktor Torbicka chce wszystkim powiedzieć, że każda struktura w ludzkim ciele ma swój cel. Włosy łonowe to pierwsza linia obrony naszych części intymnych. Ich najważniejszą funkcją jest ochrona, blokowanie obcych pyłów i bakterii przed bezpośrednim wniknięciem. Możecie być ciekawi, dlaczego włosy łonowe rosną tak kręcone. To nie jest naturalna skłonność do stylizacji, to wynik mądrości ewolucyjnej. Ich kręcona struktura pozwala skuteczniej zatrzymywać obce zanieczyszczenia, tworząc naturalną barierę. Oczywiście, jeśli naprawdę czujecie, że wasze włosy są zbyt gęste i chcecie je uporządkować, aby poczuć się świeżej, jest to absolutnie w porządku. Jednak metoda jest bardzo ważna. Nigdy nie używajcie maszynki do golenia bezpośrednio na suchej skórze. Może to łatwo zarysować skórę i uszkodzić mieszki włosowe, powodując bolesne zapalenie mieszków włosowych, które może prowadzić do powstawania czerwonych, bolesnych krostek, co jest bardzo niekomfortowe. Najbezpieczniejszym sposobem jest najpierw zwilżenie okolic intymnych ciepłą wodą, a następnie użycie specjalnej pianki do depilacji intymnej lub łagodnego żelu pod prysznic, aby piana zmiękczyła nasze włosy i skórę. Następnie użyjcie czystego, ostrego ostrza, aby delikatnie golić zgodnie z kierunkiem wzrostu włosów. Następnie przechodzimy do wewnątrz i zobaczymy wargi sromowe większe i wargi sromowe mniejsze. Te dwie ważne struktury są jak dwoje automatycznych drzwi w naszych częściach intymnych.
Ich najważniejszą funkcją jest wciąż ochrona. Wargi sromowe większe są grubsze i miękkie w dotyku, ponieważ zawierają bogatą tkankę tłuszczową. Działają jak naturalna poduszka powietrzna i miękki amortyzator. Kiedy siadamy, jeździmy na rowerze lub angażujemy się w intymne zachowania, mogą zapewnić doskonałą amortyzację, chroniąc narządy w naszej jamie miednicy. Wargi sromowe mniejsze znajdują się pomiędzy wargami sromowymi większymi. Wewnętrzna strona warg sromowych mniejszych jest cieńsza i delikatniejsza, z większą liczbą naczyń krwionośnych i nerwów. Ich główną funkcją jest ochrona naszych bardziej centralnych otworów cewki moczowej i pochwy. Przy okazji, wiele kobiet może zauważyć pod prysznicem, że ich wargi sromowe wydają się asymetryczne, z jedną stroną większą, a drugą mniejszą. Wtedy zaczynają się martwić, czy nie mają jakiejś choroby. Doktor Torbicka chce wszystkich uspokoić, że jest to całkowicie normalne. Ludzkie ciało nie jest idealnie symetryczną strukturą. Mamy oczy różnej wielkości, a nawet jądra mężczyzn nie są dokładnie tej samej wielkości. Więc następnym razem, gdy zobaczycie u siebie asymetrię, proszę, zaakceptujcie ją. To wasz unikalny znak cielesny. Następnie pierwszy kluczowy punkt naszej dzisiejszej lekcji, a także drzwi do ostatecznego szczęścia. Kluczem jest łechtaczka. Wielu mężczyzn mogło być w związku małżeńskim przez trzydzieści czy czterdzieści lat i nadal nie rozumieć, gdzie ona jest ani jak jest ważna. Mówię wam, jeśli chcecie dzisiaj sprawić swojej partnerce prawdziwą przyjemność, musicie znać to miejsce. Embriologicznie żeńska łechtaczka i męska żołądź prącia rozwijają się z tej samej tkanki, są rodzeństwem z tego samego pochodzenia. Ale najbardziej niesamowite jest to, że żołądź naszej żeńskiej łechtaczki, jedyna część, którą widać z zewnątrz, jest wypełniona ponad osiem tysięcy zakończeń nerwowych. Naukowcy odkryli tę liczbę ponad dwukrotnie większą niż w męskiej żołędzi. Co to oznacza? Oznacza to, że jej wrażliwość jest najwyższa i najbardziej skoncentrowana w naszym ciele. Jest to organ, który narodził się, by odczuwać przyjemność. Istnieje tylko dla szczęścia. Więc, drodzy panowie, przestańcie ciężko pracować i pędzić jak byk. Dla nas, kobiet, takie podejście często sprawia, że czujemy tylko ból i dyskomfort, albo wydaje się, że jesteście zajęci, ale my nic nie czujemy. Jeśli chcecie, aby wasza partnerka była naprawdę szczęśliwa, upewnijcie się, że wykonacie dobrą grę wstępną. Dobra gra wstępna jest jak gotowanie dobrego rosołu. Wymaga czasu i cierpliwości, aby powoli go dusić.
Możecie spróbować użyć palców, aby delikatnie i miękko masować łechtaczkę okrężnymi ruchami, jak muśnięcie skrzydeł motyla. Pamiętajcie, aby być delikatnym, używać siły od lekkiej do ciężkiej i zawsze obserwować reakcję partnerki. Ale w tym momencie muszę również wszystkim przypomnieć, że szczęście kobiet bardzo różni się od szczęścia mężczyzn. Szczęście mężczyzn może być bardziej fizjologiczne i bezpośrednie, ale dla nas, kobiet, uczucia psychologiczne są często o wiele ważniejsze niż stymulacja fizyczna. Nasz mózg jest naszym największym i najważniejszym organem płciowym. Jeśli dzisiaj czujemy się skrzywdzone, zestresowane, nieszanowane lub niekochane, na przykład pokłóciliście się z nią w ciągu dnia o wychowanie dzieci lub narzekaliście na jej prace domowe, to w nocy, bez względu na to, ile macie umiejętności lub jak bardzo stymulujecie jej ciało, trudno jej będzie naprawdę się zrelaksować i włączyć przełącznik szczęścia. Więc, drodzy panowie, prawdziwa miłość objawia się w drobnych, codziennych gestach. Czasami ciepłe, ciężko pracowałaś po powrocie do domu z pracy może sprawić, że poczuje się szczęśliwa. Uścisk, zaoferowanie umycia naczyń, wyniesienie śmieci, pamiętanie o rocznicy ślubu. Te pozornie nieistotne drobiazgi budują w naszych sercach o wiele większą więź emocjonalną niż wasz niesamowity wysiłek w łóżku. Kiedy nasze serca czują się ciepło, bezpiecznie i chronione, nasze ciała naturalnie rozkwitają jak kwiat gotowe na wasze przyjęcie. Kiedy jesteśmy gotowe psychicznie i fizycznie, przechodzimy do sedna dzisiejszej lekcji. Podwójny orgazm, coś czego wiele kobiet może nigdy w życiu nie doświadczyć. Wielu seksuologów wspominało, że jeśli potraficie delikatnie pieścić lub stymulować łechtaczkę podczas stymulacji pochwy, przyjemność, której doświadczycie z tej połączonej stymulacji wewnętrznej i zewnętrznej, jest większa niż suma jej części. Aby zrozumieć efekt mnożnikowy podwójnego orgazmu, musimy najpierw obalić długotrwały mit. W przeszłości wiele osób debatowało, czy istnieje orgazm pochwowy czy łechtaczkowy, jakby te dwa były oddzielne i przeciwstawne. Niektórzy nawet twierdzili, że tylko orgazmy pochwowe są prawdziwymi orgazmami, co nakładało na wiele kobiet ogromną presję. Doktor Torbicka powie wam dzisiaj, że ta klasyfikacja jest błędna. Prawda jest taka, że prawie wszystkie orgazmy kobiece są związane z łechtaczką. Dlaczego tak mówię? Ponieważ mała, widoczna perełka, o której właśnie wspomnieliśmy, to tylko wierzchołek góry lodowej łechtaczki. Pod naszą skórą łechtaczka jest bardzo dużym i złożonym systemem. Ma kształt litery Y lub odwróconych widełek z kurczaka z dwiema odnogami sięgającymi głęboko w ciało. Może mieć od ośmiu do dziesięciu centymetrów długości i otacza boki naszej pochwy i cewki moczowej.
Więc kiedy myślicie, że dążycie do tak zwanego orgazmu pochwowego, w rzeczywistości stymulujecie wewnętrzne struktury łechtaczki przez ścianę pochwy. W szczególności na przedniej ścianie pochwy, po stronie bliższej pępka, około pięciu centymetrów w głąb pochwy, znajduje się obszar, który wiele osób nazywa punktem G. Jeśli dotkniecie go palcami, nie będzie on tak gładki jak reszta pochwy. Zamiast tego jest nieco szorstki, jak tarka do prania. Punkt G wcale nie jest punktem, to obszar. Pod tym obszarem znajduje się najgęstszy i najbardziej skoncentrowany obszar nerwów w systemie łechtaczkowym. Teraz rozumiecie? Tak zwany podwójny orgazm wcale nie odnosi się do dwóch różnych rodzajów orgazmów, ale do jednoczesnej lub naprzemiennej stymulacji zewnętrznych i wewnętrznych struktur łechtaczki, co pozwala tym dwóm różnym przyjemnościom nałożyć się na siebie, tworząc bardziej wszechstronne, głębsze i intensywniejsze doznanie. Przyjemność płynąca ze stymulacji zewnętrznej łechtaczki małej perełki jest zazwyczaj bardziej skoncentrowana, ostra i iskrząca, podczas gdy przyjemność płynąca ze stymulacji wewnętrznego obszaru punktu G jest bardziej rozproszona i głęboka, jak ciepły prąd, który sprawia, że czuje się potrzebę oddania moczu. Ale to nie jest mocz. Jest to uczucie przepełnienia od wewnątrz ciała. Jak więc możemy osiągnąć ten efekt mnożnikowy, w którym jeden plus jeden daje więcej niż dwa? Dlatego tak ważna jest komunikacja i eksploracja. Szczerze mówiąc, trudno jest robić obie te rzeczy jednocześnie za pomocą prostego ruchu posuwistego. W tradycyjnej pozycji misjonarskiej ruch partnera do wewnątrz i na zewnątrz może nawet nie dotykać zewnętrznej łechtaczki, a stymulacja wewnętrznego punktu G jest również marginalna, a nie ciągłym naciskiem, więc wymaga to pomocy rąk partnera. Na przykład podczas zbliżenia mąż może użyć palców, aby delikatnie wniknąć do pochwy i gestem haczykowatym jak przywoływanie kogoś do siebie, ciągle i rytmicznie naciskać obszar punktu G. Jednocześnie jego druga ręka lub podstawa dłoni może delikatnie okrążać i naciskać zewnętrzną łechtaczkę. Ta złożona stymulacja jest kluczem do podwójnego orgazmu. Kiedy wewnętrzne ciepło i zewnętrzna iskra zostaną zapalone w tym samym czasie, uczucie sprawi, że wszystkie komórki w ciele będą razem wiwatować. A my, dziewczyny, mamy naturalną przewagę nad chłopakami. To znaczy, że możemy mieć orgazm wielokrotnie. Po wytrysku ciało mężczyzny wchodzi w tak zwany okres refrakcji. Oznacza to, że musi odpocząć przez chwilę, aby naładować baterię, zanim będzie mógł ponownie uzyskać erekcję. Młodzi mężczyźni mogą odpocząć przez kilka minut i znów być pełni energii. Ale dla nas, w średnim i starszym wieku, ten okres odpoczynku może wydłużyć się do pół godziny, godziny, a nawet dłużej. Ale my, dziewczyny, jesteśmy inne. Nie mamy tego okresu refrakcji. Dopóki stymulacja trwa, nasza przyjemność może być jak fala jedna po drugiej nieprzerwanie, więc bycie dziewczyną jest również bardzo szczęśliwe.
Mówiąc o tym, niektórzy widzowie mogą pomyśleć: doktor Torbicka, jestem teraz singielką bez partnera, więc czy to mnie nie dotyczy? W takim razie mylicie się. Doktor Torbicka podkreśla, że zdrowie seksualne i samoeksploracja są prawem każdego z nas przez całe życie, niezależnie od tego, czy jesteście w związku, czy nie. Dla starszych singli lub wdów masturbacja, czyli to, co często nazywamy samozaspokojeniem, jest bardzo normalnym i zdrowym zachowaniem. Nie ma w tym nic wstydliwego, zwłaszcza dla kobiet. Zachęcam Was do bezpiecznego i czystego odkrywania swojego ciała pod prysznicem. Użyjcie palców, aby znaleźć obszar punktu G i poczuć różne doznania podczas jego naciskania. Im lepiej poznacie swoje ciało, tym lepiej będziecie w stanie kontrolować swoją przyjemność. To jak jedzenie, gdy jesteście głodni. To naturalna potrzeba ciała. Proszę, podchodźcie do tego ze zdrowym nastawieniem. Po omówieniu kluczowego kodu do szczęścia porozmawiajmy również pragmatycznie o kobietach wchodzących w okres menopauzy. Kolejnym wyzwaniem, przed którym staje ciało, jest suchość pochwy. Z powodu spadku żeńskich hormonów nasza błona śluzowa pochwy staje się cieńsza i bardziej krucha, a wydzielina również się zmniejsza. W tym czasie, jeśli bezpośrednio angażujemy się w intymne zachowania, łatwo jest odczuwać ból, a nawet pęknięcia z powodu tarcia. Z biegiem czasu wiele kobiet zacznie się tego bać i odrzucać. W rzeczywistości jest to bardzo normalna zmiana fizjologiczna i istnieje bardzo proste rozwiązanie, którym jest stosowanie lubrykantu. Proszę, nie myślcie, że używanie lubrykantu jest czymś wstydliwym lub nienormalnym. To tak jak nakładanie balsamu, gdy skóra jest sucha, lub używanie kropli do oczu, gdy oczy są suche. To bardzo zdrowe narzędzie pomocnicze. Polecam wszystkim wybieranie lubrykantów na bazie wody, ponieważ są najdelikatniejsze i niedrażniące. Łatwo je zmyć. Przed zbliżeniem wyciśnijcie odrobinę między siebie a partnera, a odkryjecie, że cały proces staje się niezwykle płynny i komfortowy. Ta mała zmiana może znacznie poprawić jakość waszego życia seksualnego. Dlaczego by nie? Oprócz suchości, wiele kobiet doświadcza braku libido po menopauzie. Dotyczy to również wielu mężczyzn. Wraz z wiekiem poziom testosteronu spada, co wpływa nie tylko na zaburzenia erekcji, ale także prowadzi do utraty pożądania i zmęczenia. Są to wszystko naturalne zmiany hormonalne. Jeśli ten brak zainteresowania poważnie wpływa na waszą pewność siebie lub związek z małżonkiem, doktor Torbicka zaleca, aby oprócz dostosowania stylu życia, ćwiczeń i komunikacji, o których wspomniałam powyżej, odważnie szukać profesjonalnej pomocy. Kobiety mogą udać się do ginekologa w celu przeprowadzenia pełnej oceny hormonalnej. Mężczyźni mogą skonsultować się z urologiem lub lekarzem rodzinnym w celu przeprowadzenia pełnej oceny hormonalnej. Technologia medyczna jest teraz bardzo zaawansowana i istnieją bezpieczne terapie uzupełniające, które mogą pomóc złagodzić te objawy.
Ale pamiętajcie, musicie uzyskać ocenę lekarską i nigdy nie kupować leków bez recepty ani suplementów diety na własną rękę. Ponadto, jak właśnie wspomniałam, opuszki palców są bardzo ważne dla osiągnięcia podwójnego orgazmu. To z pewnością dobry sposób na wzmocnienie przyjemności seksualnej, ale są dwa punkty, o których doktor Torbicka jako lekarz musi Wam poważnie przypomnieć. Po pierwsze, upewnijcie się, że wasze paznokcie są czysto obcięte. Błona śluzowa wewnątrz naszej pochwy jest delikatniejsza niż nasza rogówka. Jeśli przypadkowo zostaniecie zadrapani przez długie paznokcie, będzie to nie tylko bardzo bolesne, ale może również spowodować krwawienie, a nawet infekcję bakteryjną, co nie jest warte ryzyka. Po drugie, dokładnie umyjcie ręce mydłem. Nasze ręce codziennie stykają się z różnymi rzeczami i zawierają mnóstwo bakterii. Umycie rąk przed tak intymnym kontaktem jest najbardziej podstawowym szacunkiem i ochroną dla partnera. Jeśli również uważacie, że wzajemny szacunek i szczera komunikacja są najważniejszymi fundamentami intymnej relacji, proszę, napiszcie wzajemny szacunek w sekcji komentarzy poniżej, abym poznała wasze myśli. Przed obaleniem mitu doktor Torbicka chce wam również przypomnieć. Wielu starszych mężczyzn i kobiet jest zakładnikami przekonania, że seks musi oznaczać stosunek płciowy i musi wiązać się z penetracją. To jest w rzeczywistości nieprawidłowe, zwłaszcza gdy wchodzimy w wiek średni i starszy, nieuchronnie doświadczamy pewnych dolegliwości fizycznych, takich jak zapalenie stawów, ból pleców, a nawet operacja prostaty, gdzie nasza siła fizyczna może być zmniejszona. W tym czasie powinniśmy poszerzyć naszą definicję intymności, włączając w to czuły uścisk, delikatny pocałunek oraz pieszczoty i masaż dłońmi. Kontakt fizyczny bez konieczności penetracji może również przynieść bardzo głęboką wymianę emocjonalną i satysfakcję. Nigdy nie rezygnujcie ze wszystkich intymnych aktywności tylko dlatego, że czujecie, że już nie możecie. To byłaby prawdziwa szkoda. Kluczem jest uczucie bycia razem, a nie wymagane ruchy. Na koniec obalimy długotrwałą i niezwykle szkodliwą plotkę. Wiele osób, zwłaszcza niektórzy mężczyźni o bardziej tradycyjnych poglądach, ma bardzo błędne wyobrażenie. Myślą, że jeśli części intymne kobiety mają ciemniejszy kolor, oznacza to, że ma ona bogate doświadczenie seksualne i rozwiązłe życie. Doktor Torbicka jest tu dzisiaj, aby powiedzieć Wam, z całą swoją profesjonalną wiedzą, że to stwierdzenie jest całkowicie błędne. Kolor części intymnych jest głównie związany z trzema rzeczami. Pierwszą jest nasz naturalny kolor skóry i dziedzictwo genetyczne.
Tak jak to, czy rodzisz się z białą czy czarną skórą, jest zdeterminowane przez geny. Niektóre osoby rodzą się z większą ilością melaniny niż inne. Drugim powodem jest wpływ hormonów. Kiedy kobiety przechodzą okres dojrzewania i ciąży, kiedy hormony gwałtownie się zmieniają, kolor części intymnych naturalnie ciemnieje. Trzecim możliwym powodem jest długotrwałe tarcie. Na przykład jeśli lubisz nosić bardzo obcisłe dżinsy lub bieliznę, materiał będzie przez długi czas ocierał się o skórę. Z biegiem czasu warstwa rogowa naskórka w tym obszarze zgęstnieje, a kolor naturalnie wyda się ciemniejszy. Nie ma to absolutnie nic wspólnego z tym, ile razy uprawiałaś seks. Doświadczenie nie ma tu nic do rzeczy, więc proszę, przestańcie oceniać kobietę na podstawie jej wyglądu. To jest powierzchowne, ignoranckie i niesprawiedliwe. Dzisiaj omówiłam wszystko od męskiej twardości po tajemnicę kobiecego ciała. Poświęciłam również dużo czasu na zgłębienie prawdziwych sekretów podwójnego orgazmu, radości z jedności ciała i umysłu oraz obaliłam wiele powszechnych mitów. Wierzę, że treść jest bogata, ale każdy punkt jest ważny. Mam nadzieję, że dzisiejsze spotkanie pomoże Wam, drodzy Państwo, spojrzeć na intymne relacje w drugiej połowie życia z bardziej zdrowym, pozytywnym i otwartym umysłem. Pamiętajcie, że zdrowe życie seksualne i intymne relacje są bardzo ważne dla jakości życia nas, osób w średnim i starszym wieku. Nie chodzi tylko o satysfakcję fizyczną, ale także o rodzaj komunikacji emocjonalnej i intymnej więzi. Jest to bardzo ważny smar do utrzymania relacji między partnerami. Nie czujcie się skrępowani ani zawstydzeni tylko dlatego, że jesteście starsi. Czy warto po prostu rezygnować z tego prawa i przyjemności, które do was należą? Wiele razy delikatny uścisk, czuły i intymny dotyk jest wart więcej niż tysiąc słów. Jeśli podobał wam się dzisiejszy program doktor Torbickiej i czujecie, że był dla was praktyczną pomocą, proszę, polubcie nasz filmik i udostępnijcie go, aby więcej znajomych mogło zobaczyć tę prawidłową wiedzę zdrowotną. Z tej strony była doktor Grażyna Torbicka. Dbaj o wasze zdrowie fizyczne i wewnętrzne szczęście. Do zobaczenia następnym razem.